Dzień dobry Państwu, witam Państwa na podsumowaniu produkcji z mojej fotowoltaiki o wielkości 9,77 kWp w miesiącu październiku 2020. Miesiąc ten był bardzo kiepski, jak widać na załączonym wykresie. Przewidywana średnia prognoza dziennego uzysku była 21,3 kWh, czerwona kreska. A w miesiącu październiku osiągi wynosiły średnio 15,3 kWh, niebieska kreska. Zielone słupki pokazują uzyski w poszczególne dni miesiąca. Było parę dni powyżej średniej, były 2 dni powyżej 35 kWh, 2 dni powyżej 30 kWh i bardzo dużo dni poniżej średniej przewidywanej czy średniej uzyskanej. Bardzo dużo czerwonych strzałek na dół, które pokazują, że jest poniżej średniej, i tylko parę zielonych, które pokazują uzyski powyżej średniej. I tak wyglądały uzyski w miesiącu październiku. Przewidywany uzysk w miesiącu październiku wynosił 658,99 kWh, a uzyskano tylko 473,5 kWh. Był bardzo niefajny miesiąc w porównaniu do poprzednich miesięcy letnich. W czerwcu też było na równo. Jedynie miesiąc luty był słaby, ale bliski przewidywanej średniej, a październik dużo, dużo mu brakuje do przewidywanej. Łącznie z instalacji o mocy 9,77 kWp uzyskano już 9695 kWh, czyli jesteśmy bliscy osiągnięcia wyniku 1 do 1.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za miesiąc na podsumowanie miesiąca listopada.